Dobra, po hymnie, można jechać.
Najwybitniejszych siatkarzy w historii. Można się było zachwycać jego grą w tej wspaniałej drużynie Zorzi, Gardini, Topoli, bilans bloku i zagrywki na razie nie ma aż do tego momentu. Norbert Huber serwuje swojego ósmego asa w tym turnieju.
Muszę wyciszać radio, bo YouTube wyłapuje muzykę z radia i później ogranicza film. No, byłem na przerwie na obiad. Natankowałem traktor. No i jeszcze zostało tyle do zrobienia, tyle dzisiaj zaorałem. Myślę, że to zostało jeszcze może 5-7. Rano orałem tutaj 6 godzin. Wszystkiego jest 22 hektary. Myślę, że zostało tu jeszcze z 5-7 hektarów gdzieś zostało. Tutaj do góry. Czyli zaorałem 15 w 6 godzin.
Ale się już kurzy. Po wierzchu dzisiaj bardzo grzało, po wierzchu słońce wysusza bardzo. Asaj z pługiem przyjechał poprzeczaki mi porobić. Jak miło z jego strony. Ale piękna robota. Pierwszy raz w życiu oramy na dwa traktory. Zawsze mieliśmy jeden pług. Jest, wspina się do góry. Pięknie Masajora. Dobry traktor, taki średniej wielkości i całkiem mocny. Wydawało się, że będzie słaby. No, tato pojedzie teraz mi tam zrobi poprzeczek. Będę miał dużo mniej. Coś za wolno.
No, teraz dziadek mnie puścił pierwszego. Wyścigi. Tato Masajem teraz ora od góry. Przejedzie tam z 2-3 razy po to, by... No bo tutaj jest w ten sposób teren. Teraz jest tutaj bardzo duży schyłek, tego oczywiście nie widzicie. Jest powiedzmy taki kąt. No i orając w dół ładnie zakrywa wszystko, ładnie dorzuca. Ale jest minus, bo u góry odrzuca ziemię w dół i się robi coraz większa skarpa. Tej ziemi później tam już brakuje i wychodzą kamienie. Po prostu podłoże takie skalne się robi. Więc wypadałoby orać pod górę. Tak. No i teraz oraliśmy, no kiedy wcześniej się orało dużo lat właśnie na dół i się odorała tam bardzo duża skarpa i tej ziemi jest tam bardzo mało, same kamienie. Od kilku lat oramy pod górę. W tym roku tutaj pod rzepak chcemy, żeby było ładnie zaorane, a zresztą już tam na dole pola też już się zrobiła dość głęboka bruzda, wypadało ją zasypać. Dlatego w tym roku oram sypiąc w dół, Ale na samej górze przejedzie 2 albo 3 razy, może 4, zobaczymy. Nasypie pod górkę. No i po co? Powstanie, dwie bruzdy się spotkają, tak? No i właśnie, no postaramy się to tak przejechać pługiem, żeby to się tam zamieszało, żeby tej bruzdy nie było. Później się resztę agregatem uprawi tak, żeby się to wyrównało i myślę, że będzie dobrze. No nie robiliśmy tak jeszcze. Pierwszy raz, zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę siał, nagram, to będzie widać, co tam nawyrabialiśmy. Nie widać Masaja, nawigację zasłaniają. Jest Masa, jedzie w dół. No i on teraz doora tam to pole na wprost, do samego dołu. I później przejedzie z raz do góry i pewnie na dół i wróci, będzie już ze mną tutaj robił. No i co? I zaraz wyjdzie tutaj klin, bo tutaj jest szerzej. Wyjdzie tutaj klin. Na samym końcu jest wąsko. I on już sobie będzie robił poprzeczek, a ja będę tutaj kończył ten środek. No tutaj już jest pochyło. Tu już jest wrażenie, że się ciągnik zaraz wywróci. Jeszcze jak się dość, że jest pochyło, to się jeszcze jedzie w bruździe. Nie lubię tej sytuacji, <laughs> nie powiem.
No i co? Prawie koniec. Ja tutaj tą końcóweczkę zaraz dokończę. Tato w tym czasie zrobi tam na dole poprzeczniak. I do domu. Miałem w planie robić to tak według obliczeń do 20, do 20:30, a wygląda na to, że po 7 będę w domu. No i co? I 22 hektary pękły. No i koniec. 22 hektary zaorane pod rzepak. Teraz może sobie te 2 tygodnie poleżeć, czy tam 10 dni. Już koło 20 będziemy siać.